Dzień dobry, moi kochani, witam Was serdecznie w piątek, szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mam nadzieję, że Mikołaj już u Was był, a jak nie, no to jeszcze ma chwilę czasu, może zdąży dotrzeć. Kochani, dzisiejszy dzień to ósemka, księżyc w znaku wodnika. No a na końcu oczywiście króciutko powiemy sobie o sobocie i o niedzieli, jak to w piątek zazwyczaj bywa. Ósemka to jest czas zbierania plonów, owoców naszych działań, naszych starań. No więc jeżeli te działania i te nasze starania były na odpowiednim poziomie, no to przyjdzie czas na zyski, więc dzisiaj możemy faktycznie poczuć jakiś przypływ, jakiś taki dobrostan, tak? Coś, coś dostaniemy, coś załatwimy, coś do nas przypłynie, także będziemy to mogli w ten sposób odczuć. Ważna jest ta energia również do tego, żeby starać się o sprawy zawodowe, czyli na przykład starania o awans, tak? Czy na przykład może jakaś rozmowa w tym kierunku przeprowadzona. Możemy też sami siebie jeszcze doszkalać, wzrastać, poprawiać swoje umiejętności w jakimkolwiek stopniu. Jest to przypływ sił też również, więc nie zmarnujmy tego, bo tą energię po prostu warto, warto wykorzystać. Natomiast uważajcie na nerwy, które również w tej energii niestety, ale się pojawiają i łatwo się dać sprowokować, więc pilnujcie tutaj takiego chłodnego umysłu, chłodnej głowy. Z kolei księżyc w wodniku nastawia nas szczególnie na ludzi, na kontakty z innymi, na rozmowy, nastrój taki przyjacielski, można by było powiedzieć, wprowadza. No i chętnie pracujemy z innymi, rozmawiamy w grupie, realizujemy jakieś nowe, skoro w wodniku odkrywcze, być może pomysły, plany, więc jak najbardziej w tym kierunku, tylko właśnie uważajcie, żeby przy tych może planach, może rozmowach, żeby się właśnie gdzieś nie pokłócić, bo energia może temu sprzyjać. No i oczywiście, jak zwykle widzę, że nie ma żaby. Dobra, poszukujemy żaby. Tak, ja jej chyba muszę jakąś smycz zamontować. Ale już jest. Dobra, gwiazda dla barana, kochani. Karta nadziei, tak? Karta inspiracji, karta takiego dobrego myślenia o przyszłości, bo to, co złe minęło i przynajmniej taka nadzieja się w nas otwiera, że teraz już możemy myśleć pozytywnie, możemy wierzyć, że przyjdzie do nas wszystko to, co dobre. Dzięki temu myśleniu odzyskujemy motywację, odzyskujemy taką wewnętrzną siłę, wewnętrzny spokój. Jak gdyby też wiemy, dokąd iść teraz, dostrzegamy tą naszą ścieżkę, która prowadzi nas. Przede wszystkim właśnie motywacja, chęć tworzenia, to jest też karta Weny, więc jeżeli na jakimkolwiek poziomie artystycznym, czy nawet ciut innym ktoś coś tworzy, no to na pewno dzisiaj tej weny Wam nie zabraknie i będzie to energia sprzyjająca.
U byka, kochani, dzisiaj karta mocy, a więc podwójna siła, tak, bo ósemka z dnia nam też daje przypływ sił i tutaj wy też te by-, byki to odczujecie w sposób podwójny. Warto dzisiaj podejść do jakiegoś tematu, którego być może się obawiacie, albo do tej pory gdzieś tam było coś takiego, że właśnie nie byliście do końca przekonani, zdecydowani. Teraz będziecie mocno w decyzji, będziecie mocno w tej sile, będziecie wiedzieli, jak do tego podejść, będziecie chętni do starań, do walki o to, więc warto dzisiaj to zrobić. To jest też karta wytrzymałości, wytrwałości, więc na pewno dzisiaj nie odpuścicie. Nawet jeżeli coś jest frustrujące, stresujące, to dzisiaj sobie z tym doskonale poradzicie, więc można takie właśnie ciężkie tematy mm, dzisiaj rozpoczynać. Bliźnięta, kochani, mają szóstkę monet, więc karta pomocy, karta hmm, braku bądź posiadania czegoś, tak? Bo to w dwie strony ta karta ma znaczenie, więc albo coś mam, albo tego nie mam, albo coś mam i mogę się podzielić, albo nie mam i proszę kogoś o pomoc, tak? Więc w ten sposób może ona się dzisiaj zrealizować. Czego można nie mieć? No począwszy od spraw materialnych, pieniędzy, czasu na coś, żeby, żeby jakąś, jakiś plan, jakiś projekt na przykład zamknąć, może brakować czasu. Może takie wrażenie, że na przykład przegapiliśmy jakąś szansę i pytanie, czy ta szansa jeszcze raz do nas wróci i właśnie potrzeba tej kolejnej szansy. Może też w, tej, w ten sposób być. Jeżeli potrzebujecie jakiejś pomocy, zwracajcie, zwracajcie się dzisiaj o pomoc. Na pewno się ktoś znajdzie taki, kto jej Wam udzieli. Rak, kochani, rak dzisiaj w rycerzu mieczy, więc będziecie dzisiaj mocno stać na, na straży swoich opinii, swojego zdania, pewni siebie, bardzo bezpośredni, czasem nawet można powiedzieć dosadni w swoich poglądach i stwierdzeniach. No tutaj uważajcie, bo możecie ranić po prostu. Bardzo taka autorytatywna, apodyktyczna wręcz postawa i takie mocne właśnie słowa, które potrafią wbić gdzieś tam się mocno w serce czy w umysł, no i później długo, długo gdzieś tam w głowie dźwięczą. Jest to też karta szczerości i otwartości, ale niestety czasem ta szczerość bywa nietaktowna po prostu w tej karcie, więc miejcie to też na uwadze. No tak troszeczkę trzeba chyba trosz-, po prostu przyhamować, tak? Bo, bo ta energia z dnia, ta ósemka też gdzieś tam może Was pchnąć do takich właśnie działań czy słów. Dwójka buław dla lwa, kochani, więc stoicie na rozdrożu, drogie lwy, zastanawiacie się, co dalej ze swoją mocą, siłą zrobić, tak? No bo to przecież buławy, czyli ogień wewnętrzny.
Wasz strach, wasze lęki, które się tutaj mogą pojawiać, wynikają z tego, że można coś stracić, tak? Czyli pójdę w jedną stronę i to, co jest na końcu tej drugiej drogi, bezpowrotnie ode mnie odejdzie. Więc strach przed ryzykiem, tak? To może Was zatrzymywać. Natomiast w tej karcie mówimy tak, że jeżeli się już przyjrzysz dokładnie, zastanowisz dokładnie, przeanalizujesz, to doskonale będziesz wiedzieć i nie będziesz mieć w ogóle już jakby dylematów, bo zrozumiesz, co jest dla Ciebie e, dobre. Często w tej karcie wybieramy coś, czego na przykład nikt jeszcze nie próbował, coś oryginalnego, coś, co w pewien sposób jest wasze, tak? Kształtuje wasz styl, wasze, mm, wasze nowe jakieś podejście, wasze opinie. Próbujecie wynaleźć coś nowego, yy, znaczy wynaleźć, no, no może i wynaleźć, tak, skoro mamy wodnika, ale znaleźć taką nową drogę, czy spróbować na przykład jakiegoś innego sposobu, aby osiągnąć to, o czym myślicie. Do tej pory ludzie próbowali to właśnie inaczej, a wy teraz macie nowy pomysł. I taki nowy pomysł przychodzi też do panny, więc droga panno, na pewno dużo dzisiaj będzie myślenia u Was, będziecie się zastanawiać. Mogą to być jakieś plany związane z rodziną, z domem, ale niekoniecznie. Warto dzisiaj słuchać, w ogóle uczestniczyć też w rozmowach, ale słuchać, bo mogą do Was jakieś ważne informacje przyjść. Możecie się czegoś dowiedzieć istotnego, odkryć jakieś fakty. W tej karcie łatwo też przeanalizować sytuację, w jakiej jesteście. Na pewno tutaj rozsądek, logika będą Wam dzisiaj towarzyszyć, więc nie dacie się gdzieś tam na manowce zwieść. Rozumiecie też, no, prawdę jakby odczuwacie, można powiedzieć wręcz intuicyjnie, więc też będziecie za tą prawdą podążać. Wasze wątpliwości, jeżeli jakiekolwiek do tej pory mieliście, zostaną dzisiaj właśnie rozwiane. Jeżeli w jakiejś sytuacji czuliście się wręcz zagubieni, nie wiedzieliście co dalej, no to dzisiaj jest ten moment, kiedy to olśnienie, zrozumienie przychodzi i już doskonale wiecie, co dalej, dokąd zmierzać, gdzie iść, jak planować. Kochani, trójka buław, trójka buław dla wagi. Więc kochani, karta pierwszych kroków, tak? Wykonania już pierwszych kroków, pójścia do przodu, dokonaliście już wyboru i teraz patrzycie daleko na horyzont, tam widzicie swój sukces, swoje zwycięstwo, jakby koniec tego, realizacji tego planu. Przejmujecie tutaj jakby główną rolę też, takie przywództwo wręcz nawet można powiedzieć. No i co, idziecie? No możecie zbierać też ludzi za sobą, tak? Pociągać do tego działania, do tego planu. Wy sami czujecie się bardzo odpowiedzialni za to, co robicie, ale też z drugiej strony już widzicie, że aha, jest jakaś odpowiedź, faktycznie podążam w dobrym kierunku, tutaj się wszystko zaczyna po kolei układać, puzelki zaczynają do siebie pasować i wszystko wygląda, że pójdzie dobrze.
No a kochani, Skorpion. Skorpion ma dzisiaj wisielca. Mm. Zatrzymanie, tak? Tutaj nie ma energii, nie ma działania. Bardziej taki właśnie moment, kiedy może po, trzeba poświęcić chwilę na to, żeby po prostu być, żeby dostrzec siebie, żeby wejść w siebie, pomyśleć, właśnie się zatrzymać, przestać się miotać, przestać się kręcić w kółko, otworzyć się i jakby przyjąć to, co do nas płynie, tak? Przestać też wszystko kontrolować, bo my często staramy się wszystko kontrolować wokół i ustawiać pod siebie, a czasem trzeba po prostu się otworzyć na to, co idzie i zaakceptować to, co los chce nam dać, chce, abyśmy, chce, abyśmy to przyjęli, tak? No i faktycznie trzeba się na, na taką może właśnie zdecydować otwartość w stosunku do tego, co do nas idzie. Kochani, Strzelec ma dzisiaj dziewiątkę buław, więc no, siła woli będzie Ci pewnie dzisiaj potrzebna. Możesz przez moment gdzieś tam zwątpić, może Ci się wydawać, że już za dużo tego jest, że starasz się, walczysz, próbujesz, podnosisz się, upadasz, podnosisz się i tak dalej. I trudno Ci już utrzymać tempo, bo bardzo dużo tej odpowiedzialności, tych, tych problemów gdzieś tam się na Twojej drodze pojawia. Możesz też, pamiętając jakieś dawne sytuacje, dawne urazy, bardzo w taką ostrożność dużą wchodzić i wtedy blokujemy swoje działanie, wręcz można powiedzieć sami sobie podcinamy skrzydła. Więc tego też nie róbcie, tak? Trzeba jednak stanąć na te nogi, trzymać się swoich postanowień, swojego celu i po prostu powtarzać coś aż do skutku. A faktycznie wasz cel już jest blisko, więc no, no głupio byłoby w tym momencie się poddać, więc absolutnie tego nie róbcie. Koziorożec, kochani, koziorożec ma dzisiaj trójkę mieczy, karta zranienia, cierpienia, złamanego serca, poczucia samotności, być może zdrady, być może no, ktoś zrobił coś, co was zabolało, serce krwawi. Możecie, no, emocjonalne cierpienie to jest na pewno nie na planie fizycznym, tylko na planie emocjonalnym właśnie, więc ten wewnętrzny ból wynikający z tego, że zostaliście zawiedzeni przez kogoś, że mm, zranieni zostaliście, dowiedzieliście się właśnie czegoś, coś wyszło na jaw, coś zostało powiedziane, być może też w taki ostry sposób, który was zranił, bo to też tak jest, że czasem słowa, nie? Słowa, słowa nas też ranią i, no i pozostawiają właśnie takie głębokie, bolesne miejsca.
Wodnik, kochani, Wodnik ma dzisiaj króla buław, czyli ty, wodniku, będziesz dzisiaj, w swo- no to nie jest twoja energia, ale w dużej energii, tak? W takiej mocy kreacji, inspiracji, skuteczności, charyzmy, odwagi, więc na pewno cokolwiek dzisiaj zaczniesz, czy nie tylko zaczniesz, możesz kontynuować jakieś działania, wszystko to pójdzie ci gładko z płatka. W pewnym sensie możesz nawet trochę na efekt dzisiaj działać, tak? Czy w jakiś taki sposób właśnie odgrywający jakieś role, bo chcesz coś pokazać, chcesz komuś coś udowodnić. No więc to taki właśnie jest ukłon w stronę innych, tak? Nie tylko to, co ja robię rzeczywiście, ale żeby ktoś się popatrzył, przyjrzał, dostrzegł, docenił i tak dalej. Chcecie tego, będziecie tego mm, potrzebować. I rzeczywiście w tej energii no jest takie działanie wręcz przyciągające uwagę innych, więc taki, no można powiedzieć, że magnetycznie dziś będziecie, tak? Będziecie właśnie innych przyciągać i, i wzbudzać zainteresowanie z pewnością. A kochani, rybki mają dzisiaj dziesiątkę monet, karta domu, rodziny, opieki, wspierania, karta trwałości również, bezpieczeństwa, stabilizacji i takiego w ogóle życia w dobrobycie, tak? Tu nie ma problemów finansowych, można się cieszyć właśnie tym sukcesem, bezpieczeństwo, no i generalnie dobra passa i też takie poczucie, że nie jesteś sama tutaj, droga rybo, bo w momencie, kiedy potrzebujesz jakiegoś wsparcia, jest za tobą mm, rodzina. To jest też jakiś plan, który już mamy, realizujemy go i on nie jest jakiś prowizoryczny, on jest mocno oparty o realia, ugruntowany. No i idąc do przodu, działając właśnie zgodnie z, z zasadami, ale też właśnie z tym planem, no jesteśmy mm, częścią jakiegoś większego układu być może. To, co sprawdzone, działa także w naszym wypadku. No i idziemy prostą drogą do sukcesu po prostu. Ok, bierzemy sobie karty transformacji, wylosujemy trzy, czyli wybierzcie sobie jedynkę, dwójkę albo trójeczkę i zobaczymy, jakie tematy dzisiaj do rozważań się nam wylosują. Dla jedynek, kochani, związki, pragnienia. Dla osób, które sobie wybrały dwójeczkę na dzień dzisiejszy, spełnienie zawodowe, jasny cel. I dla osób, które sobie wybrały trójeczkę, mamy wewnętrzny krytyk, lenistwo.
Ok, czytajmy. Jedynka. Pragnienia. Odkrywam siebie przed sobą, odkrywam siebie i swoje pragnienia. Co chcę mieć ze związku tak naprawdę. Odkrywam przed sobą swoje karty. Wiem, że wszystko jest możliwe. Wiem, że ludzie tak mają. Buduję siebie realną nadzieją i uwalniając się od oczekiwań, przyciągam mojego kogoś. Dwójeczka. Jasny cel. Czuję, że mam już zdefiniowane w sobie to, co chcę mieć i co chcę czuć zawodowo i to, czego nie chcę. Teraz jasno i klarownie określam mój tymczasowy cel. Poddaję się prowadzeniu. Wiem, że jeśli pójdę dobrą dla mnie drogą, będzie to w zgodzie z porządkiem świata. I bardzo dobrze. Ufam, bo wiem, że za każdym razem, kiedy określę cel, wyślę życzenie, to kosmos działa na moją korzyść. Zawierzam, przyciągam, otrzymuję. No i kochani, trójeczka. Trójeczka to lenistwo. Zauważam, że jestem leniwy, porównując się do innych uważam, że nie mam żadnych sukcesów. Pozwalam sobie to poczuć, poczuć swoje lenistwo. Teraz jednak decyduję, by to radykalnie zmienić. Pozwalam sobie uwierzyć, że mogę to zmienić. Napełniam się wiarą w moją przemianę. Pozwalam sobie, by napełnić się dobrą dla mnie motywacją. Jestem moją motywacją do życia. Napełniam się uczuciem, że udało mi się osiągnąć mój cel. Od teraz już zachowuję równowagę w działaniu i odpoczywaniu. Uśmiecham się do siebie. Tak, no to tyle, jeżeli chodzi o piątek. Idziemy, kochani, do soboty. Sobota to będzie siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wibracja dnia to dziewiątka i księżyc w znaku wodnika, ale nie przez cały dzień, tylko do godziny dziesiątej czterdzieści dziewięć. No i wtedy wejdzie sobie do ryb. Czyli tak, no dziewiątka to oczywiście czas zamykania, czas kończenia. No i myślę, że właśnie no, w sobotę no, nie wszyscy pracują, tak? Ale może jakieś nawet domowe sprawy, domowe projekty, które się gdzieś przeciągają, może, może coś mamy rozgrzebane i nie możemy tego zakończyć, to dzisiaj powinno się udać. Dobry dzień na medytację, na modlitwę, w zależności od tego, co kto potrzebuje, tak? Na pewno fajnie w tej energii wyjść sobie, wyjść sobie na spacer, tak, do, do parku, do lasu, nad wodę, poczuć energię natury, przyrody. To powinno ukoić nasze nerwy, powinno naładować nasze akumulatorki, dodać nam optymizmu. Te medytacje, modlitwy, ewentualnie przepowiadanie przyszłości również, no myślę, że szczególnie już później właśnie, kiedy księżyc przejdzie do znaku ryb, wtedy ta energia będzie bardziej sprzyjająca, tak? No ale to już w zasadzie przed jedenastą się wydarzy, więc no większa część soboty już właśnie w takiej energii będzie. No i teraz, kochani, anielska karta dla nas wszystkich na sobotę.
Anielska karta i to będzie zaufanie. Zaufanie. Zaufanie być może do siebie, a może zaufanie, jakim możemy obdarzyć kogoś, może trzeba to zaufanie przemyśleć, może trzeba to zaufanie odbudować, a może po prostu komuś ofiarować. Może tak. No i moi drodzy, niedziela. Niedziela, czyli ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wibracja dnia jedynka i księżyc w znaku ryb. Jedyneczka, czyli dobry czas, żeby rozpoczynać. Ponieważ niedziela to raczej nie czas pracy, tylko odpoczynku, więc pewnie bardziej się oprze o nasze plany. Z tym, że tak, tutaj daję Wam takie małe ostrzeżonko, tak? Ponieważ mamy księżyc w znaku ryb, no to niestety my jesteśmy w pewnym sensie podatni na, na różne dziwne wpływy i nasze spojrzenie nie jest jasne, więc raczej nie podejmowałabym dzisiaj, poważnych, znaczy w niedzielę jakichś poważnych, znaczących decyzji, ponieważ no po prostu nasze myślenie może być troszkę zmącone, tak? W rybach jesteśmy rozmarzeni, jesteśmy tacy, wiecie, fantazja, wyobraźnia nas bardzo pociąga i gdzieś tam porywa, więc można się temu poddać, oczywiście pomarzyć, pomedytować, oczywiście tak, ale no mieć też świadomość, że no taka jest energia, czyli jeżeli byśmy chcieli jakieś konkrety ustalić, jakieś decyzje podjąć, to moglibyśmy coś błędnie ocenić, oszacować, więc na to uważajcie. No i karta anielska dla nas wszystkich na niedzielę. Na niedzielę i to będzie, moi kochani, wypatruj znaku. O, to na pewno dobry, dobry przekaz, ponieważ księżyc w znaku ryb również powoduje to, że my jesteśmy właśnie jakby podatni na, na znaczy podatni, no podatni na dziwne wpływy to tak, ale mamy na pewno możliwość właśnie jakichś przeczuć, które do nas przychodzą, może podświadomość będzie się w jakiś mocniejszy sposób do nas odzywać, także rzeczywiście to usłyszymy i zrozumiemy te przekazy, które do nas przychodzą, więc kochani, wypatrujmy znaku. To tyle. Cudownego weekendu i słyszymy się niebawem.